Ej. Stary, czekaj, bo słoika spotkałem na spawnie.
Czego kurwa słoika?
No, ogólnie, no ziomek się przebrał za słoika.
Jakie jesteś chaty?
Mordeczki, z racji tego, że aktywność mi trochę spadła na kanale, chciałem po prostu poprosić każdego, kto ogląda ten film, o zostawienie łapki w górę i mam nadzieję, że po tym filmie zdołamy dobić 150 łapek w górę. A na ten moment, no cóż, no mówię, nie przedłużam i miłego oglądania. Pa!
Nie działa.
Login in. Boom! Wbiłem.
Zlingowany dostał.
Tu więcej, stary.
Oraj, oraj, oraj.
Bije mnie! Nie!
Zdedał, dobra, najsik.
Czekaj, czekaj!
Masz sety? Masz sety? Oraj, oraj. Piany. Daj mu seta, daj mu seta. Logłem, zalogowałem się. Nice. A nie! Dawaj, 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 dawaj tego BDS-a. Nice, polizał, pięknie. Pięknie. Nice, nice, dawaj, dawaj, dawaj. Ucieka, ucieka tam, ucieka, ucieka. Da, da, nice. Dobra, dobra, dawaj, dojeżdżaj. Dawaj, dawaj, perła, perła, cyka, perła, perła.
Zebrali.
Dawaj, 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 fastem, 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 fastem.
Wiadomo.
Dawaj, dawaj.
No tak, ale kurde, teraz wbiłem się i dodałem, od razu trzech miałem.
Dobra, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 śmiało, śmiało, dawajcie, dawajcie, dojeżdżajcie go, dojeżdżajcie go. On nic nie ma, on nic nie ma. Dawaj, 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 klepcie go. Nice, pięknie, zdedał, najsik. Pięknie.
To
Poziom, mów szybko.
Ale co poziom?
No po Y, Y.
No i bez sensu, bo i tak usuną jabłko, jajko, więc na 30 pewnie.
Załóż.
20 coś.
NDC też założyło. Ale NDC jakie ma kordy, kurwa?
Ty, jakie on kordy kurwa założył?
Ej, Shadow.
Nice, pięknie założył.
Shadow
Dobra, najsik.
Ja pierdolę, na jakich on kordach w końcu założył? On chyba założył minus 500 na minus 200, na plus 200, coś takiego.
Ma ktoś...
Zlogałeś?
Zadałem XD. W jakim momencie wyhitnął?
Jakie kordy gdzie wy zlogaliście? Idę wam pomóc.
Stary, to jest ich... Ja pierdzielę.
No co, że jest ich, ale
Czekaj. No dobra, no tylko stary, tu jest łatwo mówić, kiedy są takie lagi.
Ja, wywaliło mnie.
Typo na lagu do mnie... Ty po 30 kratek na lagu tak do mnie podbiegł.
Jezu.
Nie wiem, czy nie padłem przypadkiem, zobacz na telefonie.
Co, zdedałem? Ty! Zdedałem, stary, nagrałem to. Kumasz ty? Nikt mi nawet nie klepał, kumasz to?
Stało. Co się stało?
Ty, zdedałem, stary, kumasz to? Wszyściutko nagrałem. Ty, nikt mi kurwa nawet nie klepał, stary.
Tak z dupy?
Z dupy, stary, zdedałem, ja to wrzucam, nie renderuję, ja pierdolę.